Socjalni, pozwólcie, że serdecznie Wam pogratuluję za te dotychczasowe wspaniałe dokonania, za te osiągnięcia w niesieniu tej pomocy w tej ustawicznej, codziennej pracy, bo przecież gdyby nie ona, to na pewno wielu tym potrzebującym byłoby znacznie gorzej. I oni na pewno również to bardzo, bardzo doceniają.
Poczucia wspaniale pełnionej zawodowej misji. Pozdrawiam wszystkich zaproszonych gości i życzę, aby uroczystość jubileuszu dwudziestolecia Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej przebiegała w miłej i serdecznej atmosferze. Z poważaniem Krystyna Wyrwicka, przypomnę, dyrektor Departamentu Pomocy i Integracji Społecznej Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej. Proszę się nie wstydzić. Zapraszam.
W uprzemysłowionym regionie bywało ono szczególnie dotkliwe. Nie każdy człowiek jest wyposażony w cechy, które pomagają mu przezwyciężać wszelkie trudności. I nie każdy miał też szczęście mieć mądrych rodziców, kochającą rodzinę. Nie każdy zaznał w młodości rodzinnego
Wciąż wiele pracy, wysokie bezrobocie, które często pociąga za sobą ubóstwo, bezdomność, bezradność oraz odbiera siły do działania. To trudności, z którymi zmagają się wszyscy mieszkańcy Warmii i Mazur. Wymagają one od jednostek pomocy społecznej nieustannej mobilizacji.
Pracę, którą wykonujecie na co dzień, z bardzo często y, także i trudnymi ludźmi, którzy są zdesperowani w tym swoim nieszczęściu. Życzę Państwu, aby nigdy nie zabrakło Wam pieniędzy na to, żeby y, ludziom pomagać.
Serdeczne życzenia i gratulacje z okazji jubileuszu dwudziestolecia Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Olsztynie. Gratulując dorobku, z uznaniem odnoszę się też do głównej działalności ośrodka na rzecz tworzenia warunków budowania zintegrowanego i efektywnego systemu zapobiegania i rozwiązywania problemów społecznych oraz poprawy bezpieczeństwa socjalnego mieszkańców.
To, co tutaj słyszeliśmy, co również widzieliśmy na tym filmie, jest przykładem, jak ważną rzeczą w życiu ludzkim jest dobro, ale żeby dobro czynić, trzeba najpierw umieć dostrzec, że ktoś tego dobra potrzebuje. I to właśnie czyni zespół pod kierunkiem pani dyrektor przez tyle lat.
I kiedy rozpoczynaliśmy tę pracę, w ogóle jakoś tak się złożyło, że otrzymaliśmy taki piękny pałac. E, Oczywiście Kościół za, jako rekompensatę za ten pałacyk przekazał ponad dwieście hektarów ziemi i lasu i pięć działek zabudowlanych, w tym w Barczewie. Ale to przez Urząd Rady Ministrów przeszła ta właśnie sprawa. Kiedy zaczynaliśmy pracę w gazetach naszych, no pojawiły się takie wątpliwości, czy damy radę. Ale ten, kto ufa Panu Bogu, zawsze jakoś znajdą się cudowni ludzie na drodze, którzy wspomagają. I tych ludzi bez przerwy spotykamy.
Ja dziękuję Państwu za wystąpienie. Należą się Państwu brawa.
Coś się nie podoba?
Nie, nie, nie znamy tego, co występuje.
A, myślałam, że ta muzyka ci się nie podoba.